Kolejne zadanie trzecie. Tutaj mamy wyrażenia zapisać w postaci sumy algebraicznej, czyli musimy się pozbyć tych potęg. Jak mamy podnieść do potęgi x plus 1, no to za bardzo nie da się tego zrobić, bo x plus 1 nie wykonamy takiego działania, ale potem mamy wzór skróconego mnożenia, że jak mamy sumę do kwadratu, to możemy ją rozpisać właśnie zgodnie z tym wzorem. Rozpisywanie tych wzorów już dokładnie ćwiczyliśmy. We wcześniejszych zadaniach można znaleźć sporo zadań, które tłumaczyłam krok po kroku, dokładnie jak to się rozpisuje. Tutaj już zakładam, że macie wprawę i już zapoznaliście się z tymi wzorami, więc tylko trzeba to jeszcze utrwalić i przerobić jakieś przykłady, żeby lepiej poszedł sprawdzian, żeby sobie to przypomnieć. Więc jak mamy tutaj to rozpisać, czyli pozbyć się tych kwadratów, czyli podnieść te sumy do kwadratu, to oczywiście skorzystamy z tego wzoru skróconego mnożenia, tylko zawsze jak mamy jakieś takie wyrażenie, to musimy uważać, co jest przed tym wzorem skróconego mnożenia. Bo jeżeli mamy nic albo plus, to możemy śmiało od razu rozpisywać ze wzoru skróconego mnożenia, pisać tą sumę. Chyba żeby przed nawiasem była liczba, albo gdyby przed wzorem skróconego mnożenia był minus, no to wtedy musimy ten wzór skróconego rozpisać w nawiasie. O tym już mówiłam też wielokrotnie. Tutaj akurat przed tymi wzorami mamy plus i nic, więc po prostu możemy ciągiem rozpisywać te wzory. Czyli jak mamy x plus 1 do kwadratu, no to rozpisujemy zgodnie z tym wzorem, czyli podnosimy pierwszy element do kwadratu, czy to jest x kwadrat. Potem piszemy tak jak ten znak plus. Później mnożymy, najlepiej już w pamięci, nie zapisywać, że będziemy mnożyć, tylko od razu zrobić mnożenie 2 razy x razy 1 to jest 2x i plus, taki jaki znak zawsze jest na końcu, drugie do kwadratu, czyli 1. Tutaj już wielokrotnie powtarzałam o tym, żeby właśnie nie pisać takich działań typu, że 1 będziemy podnosić do kwadratu, albo 2 do kwadratu, albo jak to by było na przykład 3x, to że 3x będziemy do kwadratu podnosić, bo potem możecie zapomnieć podnieść do kwadratu, przez to robią się błędy i najlepiej za dużo tutaj nie rozpisywać i nie pisać działań, które będziemy potem robić, tylko najlepiej robić je od razu, bo to naprawdę nie są skomplikowane działania. Czyli tutaj już ten pierwszy wzór rozpisałam, następnie mamy plus, więc po prostu piszemy plus i rozpisujemy drugi wzór, czyli pierwszy kwadrat to x kwadrat plus 2 razy pierwszy razy drugie, to tutaj będzie 2 razy x razy 2 to 4x i plus drugi kwadrat, od razu piszemy plus 4. No i potem musimy jeszcze to uprościć, czyli zrobić redukcję, czyli x kwadrat się da dodać z x kwadratem, to będzie 2x kwadrat, 2x plus 4x to 6x, no i 1 plus 5 to 5. No i ta suma na końcu to jest rozwiązanie do tego przykładu. Kolejne przykłady B, C, D, E i F. Jest to bonus dla osób wspierających kanał. Na okienku tutaj na ekranie zaraz zobaczycie taką ikonkę, w którą można wejść, żeby zobaczyć kolejne przykłady. Wspieranie kanału kosztuje 35 zł miesięcznie. Ja uczę też fizyki i chemii, więc jeżeli czegoś potrzebujecie, proszę do mnie pisać. Ja zawsze w pierwszej kolejności nagrywam to, co mi wskażecie, że jest Wam potrzebne.